Po ostatnim odcinku o bohaterach, których odejście nie zostało wyjaśnione, jeszcze bardziej wgłębiłem się w temat sióstr Iwony. Nie chcę, żebyście źle zrozumieli ten tytuł, więc proszę obejrzeć ten film do końca, a nie od razu pisać komentarze o treści.
Clickbait.
Co tu dużo mówić, wątek sióstr Iwony miał bardzo duży potencjał. Osobiście bardzo mi się podobał, gdyż lisice pokazali z innej strony, natomiast dziewczyny z odcinka na odcinek wyparowały. Dokładnie rzecz ujmując, pogodziły się z mamą i to tyle. Co najlepsze, produkcja nie raz i nie dwa miała okazję, by znów je wprowadzić do serialu, na przykład śmierć Irka. Naprawdę mógłby wymieniać tego masę. No ale przecież, po co mają siostrę wspierać w trudnych chwilach? Nie mam bladego pojęcia, co się stało z tymi bohaterkami. Czy im rodzice zabronili grać w tym serialu, bo w tamtym okresie jeszcze nie miały ukończonych osiemnastu lat. Czy też zrezygnowały, lub produkcja nie miała już na nich większego pomysłu. Serio trudno mi powiedzieć, ale choćby i nawet, to przecież można było sztucznie utrzymywać kontakt przez niby rozmowy telefoniczne, es em esy. Wcale nie musiały być fizycznie w serialu czy na planie, a tak to wygląda, jakby rzeczywiście nie żyły. Odkąd zniknęły, to Iwona ani razu o nich nie wspomniała. Za przeproszeniem, więcej razy wspominała o nieżyjącym Irku, niż o siostrach, które żyją i mieszkają niedaleko niej. Zastanawiam się nad tym już od dłuższego czasu. Po jakiego grzyba robili ten wątek, skoro skończyli go z odcinka na odcinek, bez żadnego wyjaśnienia, bez żadnych kłótni ani nic. Jak dla mnie jest to bardzo dziwne, tym bardziej, że są siostrami, a nie jakimiś tam przyjaciółkami, kuzynkami i Bóg wie czym. Ich historia zapowiadała się mega interesująco, mogli śmiało ją pociągnąć aż do dziś, no ale wyszło jak zwykle. Czy ktoś jest tym faktem zaskoczony? Bo ja nie. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz siostry, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy chciałbyś, żeby siostry Iwony wróciły do serialu?